Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nie bez powodu jestem w tym miejscu, bo to doskonały punkt obserwacyjny. Tak patrząc na te duże samochody, zastanawiam się, ile osób z Illinois właśnie jest przez firmy przewozowe przeprowadzanych i ile w tych mniejszych samochodach siedzi mieszkańców Illinois, którzy podążają do nowego, wybranego przez siebie miejsca. A ci ludzie opuszczają stan Lincolna z wielu powodów. To emerytura, klimat, podatki, pandemia, decyzje władz miasta i stanu, które zarzynają gospodarkę, pozbawiając ludzi pracy, a dzieci normalnej nauki i rozwoju. Żeby było śmieszniej, tysiące dolarów z naszych podatków idą na edukację, przede wszystkim w szkołach publicznych, których nauczyciele pod rękę ze związkami zawodowymi nie chcą powrotu do normalnego systemu nauczania i do tego jeszcze mamy w Chicago przyzwolenie na burdy, demolki i kradzieże. Najczęściej kochamy miejsca, w których żyjemy, ale jak to z miłością bywa, <laughs> dochodzi do rozstań i rozwodów. Dlatego wybieramy inne miasto w innym stanie. Opublikowano listę dwudziestu pięciu stanów, w których Amerykanie nie chcą już żyć. Są to miejsca, z których najczęściej wyjeżdżają samochody firm przeprowadzkowych. Najnowsze dane United Van Lines pokazują, że Amerykanie nadal preferują miejsca na zachodzie i południu, a w lusterku wstecznym najczęściej chcą widzieć północny wschód i środkowy zachód. Sprawdźmy w takim razie, które to stany są opuszczane. A są to Missouri, Pensylwania, Utah, Maryland, Minnesota, Mississippi, Indiana, Kentucky, Wisconsin, Virginia, Montana, Louisiana, Massachusetts, Iowa, Dakota Północna, Kalifornia, Michigan, Ohio, Kansas, Connecticut, na miejscu trzecim Nowy Jork, na drugim nasze kochane Illinois i na miejscu pierwszym New Jersey. Ale opublikowano też listę stanów, do których Amerykanie przenoszą się najczęściej. I tutaj mamy od końca Oklahoma, Maine, Nebraskę, Virginię Zachodnią, Georgię, Arkansas, New Hampshire, Rhode Island, Colorado, Wyoming, Delaware, Alabama, Teksas, Nevadę, Nowy Meksyk, Tennessee, Karolinę Północną, Dakotę Południową, Florydę, Dystrykt Kolumbii, Waszyngton, Karolinę Południową, Arizonę, Oregon i na miejscu pierwszym Idaho. W tym badaniu są szczegółowe opisy powodów rozstań i nowych miłości. Przy Florydzie napisano, że ponad czterdzieści procent nowych mieszkańców Florydy jako powód przeprowadzki podało emeryturę. Pozostaje pytanie, co z sześćdziesięcioma procentami. I tutaj jest taka adnotacja w tym badaniu. Miej zaplanowaną pracę na Florydzie. Gospodarka stanu w dużej mierze opiera się na przemyśle turystycznym, który został zrujnowany przez pandemię koronawirusa.
Raport z University of Central Florida Institute dla prognoz gospodarczych pokazuje, że gospodarka stanu nie odzyska płynności nawet do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na naszym Facebooku, Instagramie i na stronie wiadomości kropka com znajdziecie też informacje o przeprowadzkach w liczbach. No to co? Do zobaczenia w lepszym świecie i pamiętajcie, ostatni gasi światło. Paweł Kuliński, wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.